Doktor Rafał Sztembis na co dzień ratuje życie pacjentom z zawałami w rzeszowskiej pracowni hemodynamiki. Z prawdziwą pasją próbuje też przekonać kolejnych pacjentów, że lepiej nie znaleźć się w takiej sytuacji, gdy trzeba walczyć o życie. To on wymyślił pierwszy w Polsce kardiologiczny komiks o kapitanie Stencie, w którym w oryginalny sposób opowiada o przyczynach zawału i przekonuje kolejne osoby, że zmiana złych nawyków i zdrowy tryb życia mogą tu zdziałać prawdziwe cuda. Teraz poszedł jeszcze dalej. Wydał autorską płytę.
Nam chyba generalnie z różnych powodów troszeczkę brak dystansu do samych siebie, brak nam e, uśmiechu i my tutaj w naszych działaniach edukacyjnych e, skierowanych do pacjentów staramy się mówić o rzeczach bardzo poważnych i w poważny sposób, ale także dodajemy ten element zabawowy, wesoły, przyciągamy uwagę, wyzwalamy, mam nadzieję, pozytywne emocje, inspirujemy ludzi w ten sposób do zmian, a przede wszystkim, co jest dla nas ważne, mamy nadzieję, że docieramy też do ludzi młodych.
Piosenka Kapitan Stent, można powiedzieć singiel promujący całą płytę, to pokazana z przymrużeniem oka opowieść o tym, jakie mogą być skutki życia w biegu i niedbania o siebie.
Dużo w życiu piłem, dużo się bawiłem, ile było fajek, nigdy nie liczyłem.
Pacjenci teledysku jeszcze nie widzieli, ale ci, którzy już mieli taką okazję, są przekonani, że to był kolejny, bardzo dobry pomysł.
Piosenka jest bardzo fajna, zrobiona z przymrużeniem oka, bardzo dociera pozytywnym takim jakby uśmiechem do pacjentów i myślę, że to będzie hit i w najbliższym czasie, myślę, cały oddział, jak i pacjenci będą nucić piosenkę o doktorze Stencie i, i myślę, że to w ich problemach życiowych będzie jakaś taka pomoc w, w patrzeniu inaczej na świat.
Kapitan Stent, on wybawił mnie. Kapitan Stent, dzięki niemu żyję. Kapitan Stent, to bohater mój.